Bazylika Świętego Krzyża Jerozolimskiego jest położona w odległości kilkuset metrów od Bazyliki Świętych Janów na Lateranie. Przylega bezpośrednio do murów obronnych. W trzecim wieku mury były zaplanowane tak, by w ich obrębie znalazło się tak zwane Sessorium, kompleks pałacowy dynastii Sewerów, złożony z rezydencji, rozległych ogrodów, term, cyrku i amfiteatru, którego kształt jest wyraźnie czytelny w okrągłej linii murów przy samej bazylice. W Sessorium w czwartym wieku zamieszkała matka cesarza Konstantyna Wielkiego, święta Helena. W trzysta dwudziestym szóstym roku cesarzowa chrześcijańska odbyła podróż do Jerozolimy. W trakcie podróży odnalazła wiele relikwii, a przede wszystkim drzewo prawdziwego krzyża. Opowiada o tym złota legenda Jakuba da Voragine, którą w piętnastym wieku Antoniazzo Romano pięknie zilustrował w apsydzie prezbiterium bazyliki. Oprócz relikwii krzyża święta Helena posłała do Rzymu również wielką ilość ziemi z Golgoty i przykazała złożyć ją w swoim pałacu. To na niej zbudowano kaplicę, dziś mianowaną jej imieniem, która przez szesnaście wieków nieprzerwanie chroniła najcenniejsze relikwie chrześcijaństwa. Kaplica stała się zalążkiem bazyliki, która do dziś stoi na jerozolimskiej ziemi. Obecność świętych relikwii i ziemi z Golgoty przyciągały rzesze pielgrzymów tak samo silnie jak groby apostołów. W czasach, kiedy Lateran był siedzibą papiestwa, Wielki Piątek papieże boso przechodzili do Bazyliki Świętego Krzyża, by pokłonić się relikwiom Męki Pańskiej. Legenda Krzyża to cykl fresków znajdujący się w apsydzie prezbiterium. Ich autorem, jak już wspomniano, jest Antoniazzo Romano. Został on oparty na złotej legendzie Jakuba de Voragine. Romano wykonał je w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku podczas przygotowań do roku świętego tysiąc pięćsetnego. Całkowite autorstwo Romano potwierdzono podczas ich restauracji w dwutysięcznym roku.
Historię odnalezienia krzyża czytamy od lewej strony do prawej. Powyżej opowieści Chrystus Zbawiciel w mandorli otoczony cherubinami. Kaplica relikwii znajduje się w dawnej zakrystii od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Do tej pory relikwie przechowywano pod ziemią, to znaczy w prywatnej kaplicy Heleny, aż do tysiąc pięćset siedemdziesiątego roku. Z powodu wilgoci przeniesiono je do specjalnego pomieszczenia klasztoru, do którego można było wejść tylko za specjalnym pozwoleniem. Zanim dotrzemy do kaplicy, przechodzimy przez długi korytarz ze stacjami Drogi Krzyżowej. Ma on symbolizować idealne wejście na Kalwarię. czternaście rzeźb z brązu wykonał Giovanni Nicolini. Dawniej relikwie były pokazywane tylko trzy razy do roku. W latach trzydziestych dwudziestego wieku, żeby umożliwić stały dostęp do relikwii, przeniesiono je do specjalnie zbudowanej kaplicy relikwii, gdzie w cennych relikwiarzach są wystawione trzy drzazgi drzewa Świętego Krzyża, gwóźdź, dwa kolce z korony cierniowej, palec świętego Tomasza. Jest tam również odnaleziony w piętnastym wieku Titulus crucis, tabliczka z napisami po łacinie, grecku i hebrajsku, na której w jednym z trzech wierszy można rozszyfrować Nazareus Re. W bocznej salce znajduje się naturalnej wielkości kopia całunu turyńskiego oraz rekonstrukcja Chrystusa na krzyżu na podstawie tegoż całunu.
Po prawej stronie prezbiterium, schodami w dół, dojdziemy na poziom Pałacu Świętej Heleny, do jej prywatnej kaplicy. To tu rozsypała ziemię z Golgoty i tu pierwotnie były przechowywane święte relikwie. Posąg świętej Heleny z krzyżem to dawna Junona watykańska, odnaleziona w Ostii. Posąg zaadoptowano na potrzeby chrześcijańskie, przerabiając ją na świętą Helenę. Przepiękna mozaika sklepienia, w centrum której Chrystus uśmiechający się błogosławi światu, to rzadko spotykany wizerunek. Zazwyczaj pamiętamy poważną, wręcz surową twarz Zbawiciela. Tutaj uśmiecha się. Towarzyszą mu ewangeliści, cztery historie odnalezienia krzyża oraz papugi i tukany, egzotyczne ptaki, bo właśnie w tym czasie, gdy wykonano mozaikę, odkryto Amerykę. Wykonał je Baldassare Peruzzi, architekt willi Farnesina na Zatybrzu. Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do pozostawienia komentarzy i lajków. A jeżeli uważasz, że moja praca na to zasługuje, to możesz postawić mi wirtualną kawę. Link na dole w opisie filmu.